Okej, jestem z powrotem i okazało się, że bardzo dobrze, że odchodząc zrobiłem save'a, ponieważ zaraz jak wróciłem, gra postanowiła wybuchnąć i zostałbym bez postępu. Dobra. Widzę, że wykorzystany ruch. Czyli tutaj nie mogę nic wybudować, tutaj mogę. I od razu stajnię wybuduję, będzie to baza wypadowa. Świetnie. Będzie mógł dalej chodzić bez wracania tam, co by było bezsensowne. Czy gdzieś tutaj jest ten wrogi gracz? Widzę, że tutaj jest przejście na górę. Huh, nie ma. Dobra. W takim razie lecimy. O! Zobaczył, że coś złego się dzieje i już tutaj Alamar do nas przychodzi. Ma trochę tych gości. Dobrze będzie powykupować. Co, nie dostałeś świeżych koni jeszcze? Hmm. Dobra. Uch, wszystko powykupowane. To co najlepszego mogę tutaj sobie zafundować? Z samych ulepszonych mam. Umocnienia? Ulepić coś? Wieża gryfów? Dobra, i tak nie kupię, a on pewnie w dwie tury do mnie dojdzie. Może w trzy, jak się poszczęści. Ho, ho, ho. Wieża łucznicza to chyba to. Albo Gildia Magów, a potem klasztor. O, tak, wezmę Gildię Magów, potem klasztor. O, będę być może miał... Tak, nowe czary. Klątwa, kamienna skóra, błogosławieństwo, aura artefaktów. Aura artefaktów to jest czar, który się rzuca poza walką. O, właśnie możemy zobaczyć... O, no dobra, już mamy. Za dwa punkty many. Teraz widzimy, gdzie są artefakty. Zaznaczone gwiazdką. Tu, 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 tu. Okej. Dobra. Odwiedzone. Tu jaszczur. Co za artefakt? On jest chyba z bastionu. Nie, chyba nie. Z takich mokradeł. Reptilioni. Jeden artefakt, drugi artefakt. Ten mi wygląda na jakiś nekromancki. Pójdziemy najpierw tutaj. Jak najszybciej, żeby hajs zaczął przypływać. Cuthbert, powiedz, co ty tutaj zrobisz? Nic nie zrobisz. Chyba że zajmiesz coś w okolicy. Masz trochę punktów ruchu.
Chatka czarownicy? Może być. Stara wiedźma mieszkająca w chatce, tak, z jej tylko znanych powodów przekazuje ci wiedzę o mistycyzmie. Okej, poziom pierwszy. Regeneruje dwa punkty many dziennie. Super! Bardzo to się przyda tej postaci. Dobra, gdzie on jest? W jedną turę to na pewno do mnie nie dojdzie. Spróbuję oczyścić to. Świetnie. Eee! Nie wyrobił się. Cóż, to tyle. Chyba że coś sobie teraz zasponsoruję. Nie, lepiej odkładać kasę na tamtych. Hmm, tam coś płynęło. Dobra, beholderów rozwalimy. Mam teraz tutaj przeszkodę. Po niej chyba mimo tego, że mogę teraz sobie tutaj... Moment. Mogę po niej przejść? Dziwne. Po tym to widać, że nie mogę. Nie, nie mogę, nie mogę na sto procent. Dobra. Wylecicie tutaj jak najbliżej. Beholdery strzelają. I walczą skutecznie w bezpośrednim starciu. Dobra, więc muszę obejść jakoś tak. Ty podejdziesz tutaj. Ty w ogóle się schowaj. Dobra. Rozpoczynamy. Haha. Zrobię coś takiego. Żeby on nie miał tego dobrego przycelowania. Okej. Poszczęściło się mu. Cztery razy strzela, jeszcze wysokie morale. <laughs> Nie. Moment. Poszczęściło się mu, to znaczy, że co? Kusznicy mają szczęście. trzydzieści sześć. Chyba zwiększyło po prostu uszkodzenia. A jeszcze zwiększone morale. <laughs> Wy sobie tutaj brońcie się. Yeah, balista ma szczęście. <laughs> Whatever it means. Dobra. Trochę strat jest. Ale cóż, inaczej się nie da. Dziewięciu. Ci już nawet nie dojdą pewnie.
Tak, na sto procent nie dojdą. Okej, dziewięciu straciliśmy. Christian. Dobra, kasa, kasa, kasa. Artefakt. Tak, za dwa tysiące Leprechaun chce. Magiczna kula many. Regeneruje dodatkowo trzy punkty magii dziennie. Pewnie, że bierzemy. Akurat zarobiliśmy na to. I kopalnia złota, tysiąc sztuk dziennie. Będzie sześć tysięcy trzysta osiemdziesiąt jeden. Taka dziwna suma jest chyba dlatego, że my mamy jakieś tutaj wzmocnienie finansów. Tak, nasz ten typek. O tu. O, on ma bonus jakiś dziwny. pięć procent. Dlatego taka nierówna liczba. pięć procent do... Tak, do swojego. sto dwadzieścia pięć razy sto pięć procent. Okej, ty sobie tutaj czekaj. Klasztor. Miał być i jest. Teraz mogę tutaj mnichów wykupić. Szósty, siódmy. Fajnie by było, jakby on się nie wyrobił w tym tygodniu. Ale się wyrobi. Niestety widać to. Moment. Może i się nie wyrobi? Ja strzelam, że... Moment. Teraz to ja zapiszę. I zobaczymy, czy zdołam... O, zdołam dojść. Świetnie. Od razu do siebie. Nic poza tym nie wezmę. Zdaje mi się, że jeszcze da mi jedną turę. Okej. Brać to, to znowu do nekromancji, jak widzę. Dobra, będzie doświadczenie. Mam osiem tysięcy, trzeba na coś wydać. Magazyn zasobów. E, tak, sąg drewna i kamieni. To może się przydać. Drewna mam czternaście. A ile tutaj generalnie zarabiam? Cztery na dzień, tak samo z kamieni. Bo i kamienie, i młyn, kamieniołomy i młyn dostarczają po dwa, reszta dostarcza po jeden zasób. Tak. Tutaj coś... O! Rzeczywiście nie doszedł. Hmm, hmm, hmm. Arena walk nie stać mnie z drewna. Uch! Czy gdzieś tutaj jest drewno w okolicy? Drewno, drewno. Nie ma. Dopiero w następnej turze będę mógł.
Okej, tu są artefakty, które wyglądają mi na nekromanckie, ale nie pamiętam, więc wypróbujemy. O, z Afriko. Dobra, przez kilka złych ok. Według słownika kilka to znaczy od czterech do dziesięciu. A według Heroesów nie wiem. Spróbujemy. No i rzeczywiście od czterech, czy tam od pięciu pewnie tutaj do dziesięciu. Okej, ty jak najbliżej. Ty jak najbliżej drugiego. Ci są mocniejsi. Wy tak w miarę blisko wszystkich. Ty się schowaj. Prawie dwustu. Rozpoczynamy. Tak, tak się zbliża. Żeby w następnej turze od razu zaatakować, a w tej turze, żeby nie było, że od razu dobrze mnie atakuje. Ty masz szybkość sześć. E, tutaj jest pięć. Hmm, to mi nic nie da chyba. Ale cóż. Jeden beholder zginął. To jest beholder, a to są złe oka. Spoko. Okej. <laughs> To, to na takie rzucić dopiero oślepienie, to by było coś. Zwycięstwo kosztem jednego. Cóż, amulet śmierci. Ten artefakt, kiedy jest noszony, chroni oddziały przed zaklęciem odesłania martwiaków. Wspaniale, ale ja nie mam martwiaków, żeby ich odsyłać. Dobra, idziemy w tą stronę. A ty, co z tym zrobisz? A tak w ogóle to najlepiej jakbyś był tutaj w garnizonie, bo jak jesteś w garnizonie, to wtedy chroni ciebie też, chronią mury. Jak nie, nie jest ktoś w garnizonie, no to można go zaatakować tak, jakby był na polu. Dlatego jak są, jest tutaj dwóch bohaterów, to są dwie walki, żeby zdobyć miasto. Arena walk. Nie wezmę tego. Ale za to mogę coś ulepszyć. I chyba klasztor ulepszę. Wtedy będę miał tych lepszych. Bo nic innego nie dostanę. Moment. Albo zrobię save'a i zaryzykuję. Zaryzykuję w taki sposób, że zrobię teraz umocnienia.
I będę liczył na to, że on mnie nie zaatakuje w tej turze. Czyli mogę się przeliczyć. Dobra, poziom czwarty. Mój typ nawet nie potrafi poziomu czwartego ogarnąć. Hm. Nie potrafisz, prawda? No, nie masz tutaj żadnej wiedzy. Dobra. Puszczam turę. To była dobra taktyka. Świetnie. Arena walk. Czy ulepszony klasztor? Ha, ha, ha. Co ja tutaj mogę? Brak miejsca. Chyba ulepszę klasztor. Tak, będę miał wtedy miejsce na tamtych. Klasztor, klasztor. Czy arena? Klasztor. Siedmiu? No, opłacało się. Tak, tak, tak. Wszystko mamy. To w zasadzie poczekamy sobie tutaj jeszcze turę. My tutaj wzrastamy w siłę, a on nie. On tylko się wręcz wykańcza, atakując wszystkich po kolei dookoła. Dobra. To kolejny pewnie nekromantyczny. Spacerując wśród ruin starożytnego miasta odnajdujesz przedmiot, który stał się przyczyną jego zguby. Ducha opresji. Ten artefakt niweluje podczas bitwy wszystkie premie za morale, jakie otrzymują oddziały bohatera lub jego wroga. A ja nie chcę czegoś takiego. Spadać. Dobra. To ja tutaj skoczę. To mi da boosta. Dobra, pięć tysięcy. Rozbudować do końca? Czemu nie? A. Moment. Pięć aż drewna to za dużo. Ja chcę w następnej turze wybudować arenę walk. Okej. Tutaj sobie wędruję. Ten też sobie wędruje. Czemu nie mogę dojść tutaj w jednej turze? Bieda.
Okej. Na razie zostawiam to tak jak jest. Ewentualnie jak tamten z łodzi się wyładuje, to wtedy wezmę tam, wykupię ludzi. Tymczasem tą arenę walk sfiniszowałem. I nie mam miejsca na nich. Hmm. To muszę poczekać jedną turę jeszcze. Sześć tysięcy mam. Sześć tysięcy mam. Pięciu tylko kupię. Ile oni kosztują? Tysiąc dwieście. O tak, to by się zgadzało. Okej, tura, tura. Jest i tutaj. Ciekawe jak mocne. Mm, nie wiadomo w zasadzie. Zbyt dobrych jednostek nie ma. Ja mam lepsze. Na to wychodzi. Ale przyda się save. Dobra. Tara, tara. Wychodzi na to, że mam przewagę. Wszystkiego mam więcej, co mi potrzeba. To są gogi. Widzieliśmy już lepsze magogi. Magogi ulepszone rzucają, rzucają tym ogniem, który wybucha i zadaje takie obrażenia po, po takim polu dużym. Ten tylko w jeden punkt atakuje. Reszta jest słabiakami. Ten to w ogóle. No, zobaczymy zaraz go w akcji, jak sobie podskakuje, a raczej próbuje podlatywać jak kura. Dobra. Tak. Ty też sobie podejdziesz. A ty... Ty tu zginiesz. Okej. Rozpoczynam. Jak podejdziecie? Pewnie jakoś tak najlepiej. Dobra. Masz wysokie morale, to broń się. Tak, dodaję mu plus trzy do obrony. dwunastu, którzy mają uszkodzenia siedem dziesięć na tych, co dwa siedem mają uszkodzenia, czyli trochę gorsi. Zdaje mi się, że ogary są drugie lub trzecie. Ten, jak wiemy, jest trze, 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 trzeci czy czwarty? To nie wiemy w takim razie, przynajmniej ja nie pamiętam. Okej. Dobry strzał z takiej odległości. Po gryfie sobie strzelili. Dobra, może jednak się nadasz. <laughs> O, właśnie.
Naraz, proszę panów. Trzech kuszników zginęło. Uch. Dobra. Do tych strzelimy. I teraz... Zginą czy nie? Hmm. Kilku gryfów mi zabiorą. O, może sobie rzucę coś. Oślepienie? No, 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 no. Tych. Wypadacie z akcji na chwilę? Jak najwięcej naraz. czterdziestu trzech. <laughs> I trzydziestu trzech. Uch. Dobra. Wow. Na szczęście. No tak, przecież szczęście zwiększa po prostu obrażenia, a nie podwójny atak. To co ja gadałem wtedy. Okej, podejdziemy sobie do tych. Ważne, żebyśmy mieli pierwszy atak. I, i, i... Chyba capniemy tego. Hmm. Uparli się na moje gryfy. Zabiję czy nie? No to jest pytanie. Spróbujemy. jedenastu zginęło tylko. Plus jedenastu. To jest właśnie złe, że jak on ktokolwiek uderza dwa razy z bliska, to po pierwszym uderzeniu jest kontratak. To robi, że mocniejszy kontratak jest niż mógłby być, gdyby po dwóch atakach dopiero kontratakował. Hehehe, został jeden. Ciekawe, jak się z tym czuje. O, dojdzie. Okej, jak widać trochę więcej zadaliśmy mu obrażeń niż on nam. Ksyron jakiś piekielny pomiot. I zdobyliśmy artefakty wroga. Amulet pamięci. Tak, chroni przed zaklęciem aura zapomnienia, a większy korbacz bobułaków. Ta praworęczna broń zwiększa siłę ataku bohatera o cztery punkty. To nie wygląda na praworęczną broń.
Gdybym był leworęczny, a jestem. I gdybym był tutaj, to bym wziął w lewą rękę. To wygląda jak taki uniwersalny. To robi atak bohatera o cztery punkty, co jest bardzo fajne. Aura zapomnienia trochę lepsza niż odesłanie martwiaków. <laughs> Dobra. Czarny okręt. To ja teraz wezmę sobie trochę tutaj jednostek. Dobra. Nie mogę zbudować ulepszonej areny walk tutaj. Co za... Ha. Jakiś żart. Okej, ulepszę koszary w takim razie. Czy ulepszę tych typów? Przesunę ich. O. Jakoś tak. Przydałoby się wszystko ulepszyć, zanim bym zaatakował. I poczekam, on pozabija wszystkich dookoła, pozbiera artefakty, potem przyjdzie do mnie. Gdzie on jest w ogóle? Tutaj poszedł. O, ciekawe co tam jest. Jednak udam się w pogoń. Ta. Co tutaj mogę wybudować? Nic. To jazda. Okej. Ty czyżbyś miał mądrość, Krystianie? Nie. Trzeci level, okej. Hmm, hmm, hmm. To biorę wszystko stąd. A, poulepszam jeszcze. Co tu miałeś? O, tych nieulepszonych. Za trzy tysiące tylko. Dobra, reszta jest ulepszona. Tak, nie może bohater zostać bez żadnych wojsk, ale za to mogę rozdzielić. Dobra. Uch, nie stać mnie na wszystkich. Jakoś, jakoś... Tak. Dobrze. osiemset mi zostało. No, co to wydam? Pięciu łuczników. Czyli pokibluję sobie tutaj jeszcze turę. Co najmniej. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Jeden punkt ataku. Dobra. Dążymy do konfrontacji.
Za dwie tury dopiero. Ty masz tutaj sporo rzeczy. Hmm. A teraz nie kupimy tutaj żadnego budynku. Cóż. Jedziemy dalej. O, zejście jest. Do podziemi. Portal ziemi. Zapiszę sobie. Jazda. O,